No i jeszcze takie małe dogranie, jak siedzą uliki weselne. Ja już tutaj wcześniej otwarłem i później mi się tak przypomniało. Na trzech takich uliczkach siedzą. Zrobię, pokażę jeszcze następny, bo je też przejrzę, to wam pokażę. I teraz tak, taka moja sugestia. Jak ktoś chce zimować zapasowe matki w takich ulikach weselnych, to moim zdaniem muszą być tutaj cztery ramki, z tego względu, że na dwóch ramkach będzie za mały kłąb. Widzicie, jaki tu jest? Tamten był słabiutki, a ten siedzi na czterech uliczkach. Na trzech uliczkach to by było troszkę słaby ten kłąb, znaczy na trzech ramkach, bo to by on to kłąb wtedy by obsiadywał tylko środkową ramkę. I czyli byłby na, na dwóch uliczkach. Zimowanie takiego czegoś jest właśnie fajne na czterech ramkach połówkowych wielkopolskich. Teraz muszę chwilę poczekać, bo je pozgniatam na tym, jak one sobie po, powchodzą. No. Nie jest to fajne, bo się je wtedy zgniata. Zaraz zobaczymy następny. Ja w zeszłym sezonie zimowałem. To zimowałem, takie miałem uliki weselne, też mocne, na dwóch korpusach. No i tutaj jest tak samo. Ten, ten, ten jest tak akurat, tamten może jest trochę za silny. Ten jest też akurat, widzicie? Obsiada trzy uliczki, tak jak wam mówiłem. Czyli dwie pełne ramki ma pokarmu. I może się przesuwać w prawo i w lewo. Yy, one tutaj nie zostaną na zimę. A to z tego względu, że już w zeszłym sezonie sobie powiedziałem, że one pójdą do garażu i w garażu do późnego, do późnej wiosny jest tam stała temperatura. Znaczy stała temperatura. Stała temperatura w tym sensie, że jak na dworze zrobi się taka dość mocna odwilż, to tam w garażu jest cały czas tak koło zera. I wcześniej właśnie miałem na dwóch korpusach. Tu, tu kładłem drugi korpus. Zrobiłem w ten sposób, że łączyłem dwa uliki weselne z sobą. Przekładałem, potem dorobiłem sobie taki półkorpus, taki przelotowy i przełożyłem ramki bezpośrednio na tym, one się zintegrowały i były na tych dwóch korpusach. Ale stwierdziłem, że nie ma potrzeby. Zaraz sprawdzę, czy tu jeszcze są pszczoły. Są jeszcze.
Tak, ta dzika zabudowa nie jest zbyt fajna. Ok, przejdziemy tam, jeszcze mam dwa. Zobaczymy, jak tam wyglądają. Tam jedną matkę zimuję, ale ona pójdzie do, do zgładzenia na wiosnę, bo jest złośliwa. Rodzinka jest złośliwa i po prostu jest matka, bo jak nie będzie już innej, no to będzie ta. O, coś tu mi się dobiera do tego. Pewnie sikorki. Chociaż dzięcioł tutaj u mnie też lata, ale jakoś nie widziałem, żeby się kręcił przy, przy ulach. No i tu, tu jest też fajnie. Obsiada cztery uliczki. Bardzo fajnie. Właśnie ta, ta dzika zabudowa jest nie, nie fajna. Dobra, już więcej nie kombinuję, bo zaraz będą. No, o, o, o właśnie. I moim zdaniem zimowanie na czterech ramkach połówkowych jest no jak najbardziej odpowiednie. No tu jakieś pszczoły leżą niewyniesione. Okej. No i ta jest trochę taka złośliwa. Ta rodzinka. Rodzinka. No można to nazwać rodzinką, bo jakby ją przełożyć później na ul, to ona by szybko się odrodziła. No i ona jest, o, ta jest dość silna. Patrzcie, ślimak jeszcze tu wlazł do środka. Ta jest dość silna. Czy od początku prawie, że, że do końca jest. No ale co z tego, jak matka jest do likwidacji, matka nie nadaje się do tego, żeby tworzyć rodzinę, bo pszczoły są złośliwe, nie dają sobie nic robić przy sobie. No dobrze, pozdrawiam. To tyle.